Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja nazywam się Morvanek, a dzisiaj gramy ponownie w Fallout Shelter. Więc tak, y, zacznijmy od tego, że no, ogarniemy sobie naszych statusy naszych, y, naszych dwelerów. Dlatego jeszcze raz wyślemy. A więc tak. Nie mam tutaj miejsca, niestety. Więc tak. Teraz zostawimy to. Próbowałem ogarnąć sobie tą, to rozpikselowanie, ale nadal nie wychodziło mi. Więc tak. Potrzebuję trochę prądu, więc... A, a więc będę próbował y, robić jak najmniej ruchów kamerą, bo... Żeby nie, nie było rozpikselowania. Próbowałem zmieniać bitrate w razie czego. Bo masz dużo endurance. Trzy, w sumie to nie jest dobrze nawet. Masz dużo charyzmy. Zaraz popatrzymy, kto jest lepszy. Masz dużo charyzmy. Masz dużo endurance. Może one mają dużo chary... oni mają dużo charyzmy. To tyle z tym. W sumie mogę zrobić tak, że dobuduję jeszcze chyba jeden. W sumie spróbuję to zraszować, aby mieć prądu. Chciałem mieć monetki z questa, ale widzę, że mi nie pozwalają. Dobra, możesz pracować tutaj. Ty możesz iść tutaj. Tak, żeby, tak żeby było, że mają swoje miejsce przydzielone. No, tak będzie dobrze.
Dobrze, w takim razie. I je, aż do skutku, do skutku będziemy to robić. Boże, trzeci raz z rzędu! Co jest? O, zaraz, zaraz będzie miał nowy level. Więc fajnie. Ostatni raz. Nie, nie, nie. To coś... Coś się popsuło. Coś się na pewno musiało popsuć. Hmm. Mają po sześćdziesiąt procent, naprawdę. Troszkę rip. Niech już normalnie robią ten prąd. No okej, zlevelował właśnie, czyli też musiał zabić Radroacha. Okej. Mam tysiaczka, więc Medbaya bym sobie zbudował. Ale też office jest... Dobra, Medbay. Medbay będzie ważniejszy. Jest o wiele ważniejszy. Obecnie. Więc tak, ty tutaj, ty w takim razie też tutaj. W sumie to masz jeden, a więc zostawię cię. Co z tobą? Też masz jeden. Co masz? Dwa. Ty? Zero teraz. Zero. Dobra, więc tak, tutaj będę robić e, te um, stimpaki. Przyjemnie. Potrzebujemy trzysta tych jeszcze. trzysta kapsli. Na to, aby zbudować of oficera nareszcie.
Dobra, e, sekunda. Wysłać oficera, a nie wiem, czy chcę więcej mieć. Dobra. Zbudowałbym jeszcze jednego living quartera tutaj. Ale no... No nie. Więc tak. E, jak tam nasza energia? Zaraz się, zaraz będzie. No to mamy więcej tych. Potrzebuję jeszcze zabrać dwa razy energię, więc tu jest raz. Nie, nie wystarczy więcej niż dwa razy. Kurde, szkoda. Będziemy chwilę, będziemy musieli chwilę poczekać, niestety. Także cztery minutki. A to chyba nie ma problemu. Hmm. Dosłownie nie mam co robić teraz. Bo jakbyśmy mieli tegoż oficera z... Yy, oficera. Ogólnie to ja jedną windę zbuduję. Jakbyśmy mieli tego oficera już, to bym mógł wysłać już kogoś, tego wrócić i, i wysłać go na misję. Z kimś. Na przykład z tymi dwoma. Tylko dodać im oczywiście bronię. No tak. Oho. Gościu ma drugi level. Nice. O. Zaraz expa zdobędzie. Hmm. Odnawia mi się powoli H P. Fajnie. Nie to chciałem sprawdzić. pięćdziesiąt procent. No to trzeba zaraz ogarnąć ich.
Więc tak. Trochę pieniędzy, trochę kapsów, nie pieniędzy. Jest. I tak. Za pięć sekundek będzie już energia. Patrzymy jeszcze raz. Próbujemy? Żeby była jakaś akcja. Spróbujemy. Udało się, bardzo ładnie. O Boże drogi. To jest niby łatwe, ale upierdliwe. To zrobimy. Ile? pięć. Więc tak, collect piętnaście weapons. Dopiero jak zbudujemy to, czyli tak naprawdę teraz. Wiem, tylko nie chcę teraz. Nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Może kogoś to ma broń. Ile to będzie trwało w ogóle? Boże drogi, każą wysyłać od razu. Ja jego wyślę, ma broń. Dobra. A zaraz go wrócę. Mhm. Zaraz go wrócę. Jeśli nie, nie każą przyspieszyć tego oczywiście. Tak, każą to przyspieszyć. To co? Będziemy mieli od razu misję. Będziemy od razu mieli misję. Nie wiem, czy nam się uda, bo jedną osobę wziąłem. Bo jeszcze bez stimpacków. No, miło. Bardzo miło. Ale on jest jeden z silniejszych chyba. Tak, tak, tak. Dosyć duża ta lokacja. Nie, nie, nie podoba mi się to. Próbuję ograniczać, aby nie było piksy, pikselozy. Radroache. Dobra, dużo nie zrobił. Przynajmniej tyle.
Jeden, dobra. Całkiem fajnie. Okej. Antyrady. Tak, to jest antyrad? Chyba ta. To był chyba boss. Dawaj go. Okej, mamy ten. Mamy jakiś kij baseballowy? O zero osiem, całkiem, całkiem. Ale dokończmy tą lokację. Żeby nie było. Okej. O, ho, ho. Przyjemnie. Okej. To jest fajny item. Science, ten. Nie pamiętam dokładnie jego nazwy. No dobra, w takim razie wracamy. Z tego co, że będzie wracał połowę tego czasu. Ale może nam przyspieszą? Tak, dziękuję. O kurde. Okej. Proszę tutaj. Więc tak, otwieramy teraz wał tego skrzyneczkę sobie jedną. Więc tak. No, jakieś yarn, water fajnie. Kapsy fajnie. Combat armor spoko. Coś legendarnego i będzie to część. Fajnie. Bardzo fajnie. Tu inteligencję potrzeba. To macie. Dobra, ta pójdzie tutaj. I to masz inteligencji jeden, nie fajnie. A ile ty? Jeden. Dobra, y, zaraz popatrzę, popatrzę za... Mm, za różnymi przedmiotami, nie przedmiotami, tylko za różnymi osobami, które mogą być wymienione. Za przedmiotami też mogę poszukać, ale to... To później.
A zobaczymy sobie najpierw questa. trzy godzinki, dwie godzinki, czterdzieści pięć. Na kapsy jest. Hmm, to pójdziemy chyba bardziej na to. Nie na to. Jakieś te nowe levele, na przykład na ten. pięć godzinek. Spoko. Na razie ty idź tutaj, ty idź tutaj. Powymieniają się teraz. Co tu masz? Tu się nigdzie nie wymienisz. A ty? Wymienisz się gdzieś? Za, za, za nią, dobra. Nie jest worth. No się pomieszało. Dobra, niech, niech jak na razie pójdą na swoje miejsce. Okej. Popatrzymy sobie. Dobra. W takim razie. Mhm. To jest, ile masz A? trzy. Ty masz... Na P, potrzebuję P. Ty masz dwa. Ty masz dwa. Ty idź tutaj. Idź tutaj, zapraszam. No, on tu expi. Więc tak. Mam piętnaście Nuka-Coli, więc spoko całkiem. Więc tak, na razie mój... Mój ten, mój salon wygląda chyba dobrze. Ale tak, yy, racja, zapomniałem też przedmiotów im ubrać. Więc tak, yy, S tutaj dodaje dużo. Siła jest chyba potrzebna tutaj. Tak. Dobrze pamiętałem. No i teraz będzie, będą wszyscy szybciej robić.
I, a więc kapsuł też będzie o wiele więcej. O nie, mam, mam najlepszą liczbę. Gościu znalazł sobie zbrojkę jakąś fajną. Dużo S daje, trzy. Spoko. Więc tak, zobaczmy sobie tutaj ten, nie to. Wró- chciałem odwrócić tą kartę. Mm. Więc tak, wydaje mi się, że jak, jak już to byśmy poszli na tą misję, jest trzydzieści minutek. Ale to kiedyś w przyszłości. No, odcineczek mi się wydaje, że nie wiem, czy będziemy chcieli go troszkę przedłużyć. Nie, nie będziemy go przedłużać, a więc tak. Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie za, za, za oglądanie dzisiejszego odcinka. Do, y, zostawiajcie, zostawcie subskrypcję i lajka pod filmikiem oczywiście. Dzwoneczek też możecie, byłoby mi bardzo miło. I zapraszam do następnego odcinka, który będzie jutro. Narka, cześć i czołem. Bye bye.